Cześć! Dzisiaj kulinarnie, jak widzicie, jestem w kuchni. Mam ciasto francuskie i marmoladę i postanowiłam zrobić tak na szybko rogaliki. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wyjdzie, zostańcie ze mną. Jak widzicie, pokroiłam ciasto w trójkąty i położyłam marmoladę. A teraz zawijamy, tworzymy rogaliki. Moje rogaliki już zawinięte, co prawda nie mają idealnych kształtów, ale nie szkodzi. W miseczce mam rozbite jajko i posmaruję je teraz tym rozbitym jajkiem. Rogaliki już posmarowane i wkładamy do piekarnika. Ja ustawiłam na 180 stopni i pieczemy do zarumienienia się rogalików. Jak widzicie, moje rogaliki już gotowe. Pięknie się zarumieniły. I zróbmy test smaku tak na szybko. Wyśmienite. Marmolada różana, bo nie wspomniałam. Bardzo chrupiące. Mój Ramsey. Polecam Wam serdecznie.